Dobry wieczór. Dzisiaj jeszcze raz na bieżąco, żeby być niegołosłownym, wracam do tematu tej opaski, która z zamysłu samego jest ok, ale tak jak mówiłem w filmie, trzeba było zmienić tutaj. To zrobić razem. Może tak pokażę. Tu, gdzie jest śruba zaciskowa tej opaski, to to powinno być ta, ta część razem, żeby nie było problemu z zejściem, bo jak widzicie, nie jest to równe. To raz. A dwa, forma tu powinien być zawias. Zawias albo powinna być w środku jakaś opaska, którą by można było zacisnąć tą opaskę. Nie wiem, czy będzie dobrze to widać. I tak. Jeszcze raz dam screena wymiarów, bo u mnie nie pasuje. Sprawdziłem, dlatego od razu Was informuję, że jeżeli byście chcieli zakupić taką, to się po prostu zastanówcie. Dlaczego? Środek według informacji na zdjęciu pisze trzydzieści dziewięć do czterdziestu dwóch milimetrów. Ja mam trzydzieści osiem i pół i ona goni. Ta główna rura ramy, do której wchodzi szty-, sztyca podsiodłowa. I tam mam trzydzieści, trzydzieści osiem i pół z zewnątrz. I się nie nadaje. Jest jeszcze wcześniej taka podpora zrobiona z dodatkowej rurki wzmocnienie, która jest o wiele, e, mniejszej średnicy i na nią jak założyłem, to by spełniało po prostu, spełniałoby zabezpieczenie, ale średnica tej rurki jest o wiele mniejsza. Także nic dodać, nic ująć. Nie polecam tej opaski. Koszt jest nieduży, ale po prostu no nie. Dlatego informuję, żebyście sobie zobaczyli wcześniejszy film i obecny film.
Bo, tak jak mówię, zamysł jest dobry. Zastanawiam się, czy na przykład od, bo to chodzi o single speed, czy nie dałoby się po prostu obejmy wraz z tym wózkiem przerzutki przedniej, co wchodzi, wchodzi łańcuch tam i jest przez przerzutkę z blatu na blatu przesuwany, żeby był, była możliwość manipulacji e, przełożeniami, biegami, czy aby taką przerzutkę nie zastosować. Mam taką przerzutkę i po prostu będę sprawdzał, czy to się nada, a jak nie, to podług tego wymiaru mojego, tego trzydzieści osiem i pół, będę szukał czegoś takiego i to może być wtedy trafione. Tyle, że nie wiem, jak to się ustawi względem, dlatego będę próbował to, co mam, ustawić dobrze względem łańcucha. Pierw bez łańcucha, to znaczy w sensie takim, że tylko przyłożenie. Sprawdzę to, jak będzie pasować, czy w ogóle to będzie grać, to nie w tym momencie. Będę nakręcał ten filmik, pokazując, czy, czy to się da tak zrobić, czy nie, bo w poprzednim blacie miałem podwójne takie osłony, a i tak łańcuch spadał. To by musiało być coś taka, taka osłona na łańcuch, to by musiało być tak jak w rowerach miejskich. I w ramie taki uchwyt po prostu na dole, na dole i u góry takie elki dwie, do których by się przykręciło. Krótkie takie, tylko żeby po prostu bla, blat był chwycony i żeby było dojście. Mogło to by być nawet takie ażurowe. Nie, nie pełne całkiem takie, tylko ażurowe, żeby było widać łańcuch, że łańcuch pracuje, żeby było dojście, możliwość do niego przesmarowania, et cetera, et cetera. Także dziękuję za uwagę. To tyle w tym krótkim filmie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!